Witajcie serdecznie, Karmel z tej strony, Wiedźmin. Raz jeszcze będziemy robić misję dla naszych pobocznych znajomych, a właściwie tych, których będziemy chcieli wykorzystać w kolejnej misji z tym dzikim gonem. Tym razem spotkamy się z Dijkstrą, dla którego tam musimy chyba pomóc w zamachu na króla. A w sumie jest to w jakiś tam sposób opcja przydatna, ponieważ pomoże to czarodziejom. Jak widzicie, zmieniły się trochę ustawienia samej kamery, jest w innym miejscu, no ale to dlatego, że wciąż się nią bawię, wciąż gdzieś tam kombinuję i szukam jakby najlepszego położenia, żeby wszyscy byli zadowoleni, w tym oczywiście ja i wy. Czyli wszyscy, jakby nie było. Dobra, nie przeciągając, chodźcie do Dijkstry. Tu z kimś chyba trzeba będzie porozmawiać.
Złapać i ludziom pokazywać. Kapitał można zbić.
Zachowuj się.
Tu.
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
Alright.
Biały wilk, witaj w Pasiflorze. O, widzę, że mnie nie poznajesz.
Witaj.
Nie szkodzi, kiedy się ostatnio widzieliśmy, pewnie wyglądałam trochę inaczej.
To było...
Dawno temu przyszliście wtedy z Jaskrem i dwoma niziołkami. <laughs> Ale było śmiechu z tymi malcami. Dotąd to wspominamy.
No to była dobra zabawa.
Przepraszam, ale przyszedłem tu, bo...
Ciszej. Dobrze wiem, po co przyszedłeś. Czekają już na ciebie. Tędy. Idź tędy, na górę.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
Dobra.
Wiedźmin Geralt? Właź na górę, szef już czeka.
To jesteśmy.
Geralt, jesteś.
Mogłeś wybrać bardziej ustronne miejsce na rozmowę o zamachu.
Wszyscy tak o nim myślą, więc nie ma się czego bać. Poza tym wiesz, to miejsce z tradycjami. Mówią, że to właśnie tutaj Falka planowała zamach na króla Wridanka i wszczęcie rebelii.
Porównujesz się z Falką? Chyba nikt nie wpisał się w historię Redanii bardziej krwawo niż ona.
Jej rewolta zmieniła bieg historii i to nas łączy. Ale jeśli chodzi o przelewanie krwi, planujemy upuścić jej tylko Radowidowi. Cieszę się, że chcesz wziąć w tym udział. Przyznam, że nie byłem pewien, czy się zjawisz.
My też nie. Ale dyplomacja przede wszystkim.
Zapraszałeś, to jestem. A teraz przejdźmy do rzeczy.
Zdaje się, że mojego wspólnika już znasz.
Roż? Ty tutaj?
Emerytowani szpiedzy muszą się wspierać.
Kiedyś broniłeś króla. A teraz mieszasz się w zamach na innego?
Nie jestem z tego dumny, ale rozpatrywałem wiele możliwości i nie znalazłem lepszej. Radowid wiele razy udowodnił, że w głowie mu tylko własne interesy. Kiedy Kaedwen poprosiło go o pomoc, najechał na nie. Kiedy ja błagałem o wsparcie dla Wyzimy, odprawił mnie z kwitkiem. Teraz wojna wchodzi w decydującą fazę i musimy działać szybko. Nie mam już złudzeń. Martwy Radowid to wolna Temeria.
Okej.
Dobra, a czego chcecie ode mnie?
Jeden z naszych pojechał się spotkać z informatorem i nie wrócił. Od tego, czego się dowiedział, zależy powodzenie całego planu. Musimy go znaleźć, a nie ma w okolicy lepszego tropiciela niż ty.
Nie musisz mnie brać pod włos, Roż. Macie jakieś wskazówki? Wiadomo, gdzie ten wasz wspólnik był widziany ostatnio?
Podróżował pod przykrywką obwoźnego szewca. Musiał przejeżdżać przez Pontar, najpewniej przez redański posterunek. Mamy tam swojego człowieka. On powinien wiedzieć więcej. Nazywa się Gregor.
Dobrze, pomożemy.
Dobra, pogadam z Gregorem.
Dzięki. Postaraj się nie rzucać w oczy, o ile to możliwe.
Wiadomo, jak zawsze.
I pamiętaj, że od powodzenia twojej misji może zależeć przyszłość wojny, a więc Temerii i całej północy.
Wiem, spróbuję tego nie spieprzyć. Do zobaczenia.
Liczymy na ciebie, Geralt. Nikt cię nie widział, jak wchodziłeś?
Dobrze, chodźcie, w takim razie idziemy.
Tylko Madame Serenity.
Tu są schody.
A na ulicy?
Tego już żołnierza nie ma. Czy tam powiedzmy niekoniecznie żołnierza. Co ona powiedziała? Tempa, dzida. Ja tu mam ważne zadanie. Ratować chcę świat, a ona mnie zmusza do nie powiem czego. O, to daleko. Gdzież nasz wierny koń jest i czekać powinien być on. Tu, Plutunia. Dawaj. Dawaj, płotka, lecim na Szczecin. Tośmy powierzgali.
Powinni nam wypłacać dodatek za służbę w taką psią pogodę.
Mhm. Tak jak mi w parku. Chociaż <laughs> patrząc na to, co się teraz dzieje, nie wiadomo, czy w ogóle wypłacą. Aj, wakacje. Dobra. Sprintem nie da rady, nie da rady. Jasna dupa.
Bydlaku.
A, już nie chce mi się z wami tutaj męczyć. Aha, i to skalowanie potworów, które miałem kiedyś włączone, teraz jest już wyłączone, bo już dwukrotnie naciąłem się na to, że faktycznie podczas próby zrobienia misji, no jest to prawie że niewykonalne, dlatego że na przykład szczury nagle mają poziom tak wysoki, że dwa chapnięcia w kostkę i człowiek leżał i kwiczał, nie?
Nie zatrzymywać się!
Dziękuję za pomoc, Geralt. Bez ciebie.
Więc pozbyłem się tego ustrojstwa. Tylko po to, żeby w miarę płynnie zagrać. Znaczy, a przynajmniej, żeby nie mieć problemów ze szczurami, kuźwa, które powinny mieć czwarty level, a wyskakując na 25 po prostu robią takie zamieszanie, że ja pierdziu.
Płotka nie tak szybko.
Zlitujcie się, my dwójkę dzieci.
Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Glejt? Jaki glejt?
Co tu się nie pewniło?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej. Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Czemu zamykacie miasto?
Żeby je oczyścić z magów, wiedźm i reszty ścierwa, co się zlazło do Novigradu, jak wybuchła wojna. Wyłapiemy ich do ostatniego i spalimy na jednym stosie, jak bydło z pryszczycą.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny.
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
On może przejść. Tu są jego papiery.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Sigiego Reuvena.
Nie szwendaj się tu.
<laughs> Nam się chyba upiekło, co? Płotka, chodź, laska.
Jedziemy!
Wiecie co, tak trochę tak patrzę zawsze na tego Geralda i trochę zachoduję z skoczeniem na konia od zada, że tak powiem, nie? <laughs> Ja miałem problemy z wejściem normalnym sposobem, a on co dopiero takie... Oj, to było kiedyś, no. Dobrze. Tutaj, tu na szagie. Dziwnie ta mapa prowadzi, ale takie to czasy. A nie, na go nie trafiłem. <laughs> Zdarza się. Ale to nie oni byli naszym celem, więc się na tym nie skupiamy. Zostało nam 170 kroków. Tu, płotka, tu. Ty, no jaja se ze mnie robi ta mapa. Jak Boże kocham. Dobrze, za chwilę będziemy, ale mnie ślipie swędzi. No, płotka w płot wjechała. Nastąp się.
No, wiatr.
Zwolnij, płotko. Szukam Gregora.
Jesteśmy.
To znalazłeś. Ktoś ty.
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
O.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli. A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
Bzdura.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Mam.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.
Alright, dobra. Czekajcie, gdzie jest ta część na mapie, bo to, czy to kawałek? Czyli tu w prawulca.
Kurwa, zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Strasznie wulgarni są. Tu jest coś. Pościągane, jeszcze świeczkę zapaliłem.
Ten tego.
Nic nowego nie wpadło chyba, co? Chyba nie. Aha, czyli muszę znaleźć teraz wóz owego szewca. Czyli tropimy, moi mili, tropimy. Na szczęście mamy zmysły, które nam w tym bardzo mocno pomogą. Nic tu nie widzę. Tu również nic nie widzę.
Dziwne. Wóz nie wygląda na uszkodzony.
O.
Rozejrzę się, może coś znajdę.
Proszę bardzo, już są jakieś ślady na drodze. A.
Zaraza. Wieprze wstrętne. Psie sadełko zawsze z chęcią.
Ślady szarpaniny. Ktoś dał komuś po gębie, a potem wlókł go po ziemi.
Zaraz sprawdzimy gdzie. Tu.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Pewnie tam, bo widzę od razu drugi.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Nie ma za co, Geralt, naprawdę. Ale to też jest kolejny kapcior?
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Skąd tych butów tu? Co tu się stanęło się?
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Butów jak mrówków. Tu jest jeszcze jeden. Tu. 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 Tam. Tu więcej. Tu jest następny. Tu jest jeszcze jeden. Tu jest drzewko. Jaskółcze ziele jak zawsze bierę.
A ten co tu robi?
No i chyba skalny troll. Lubi buty.
Witaj.
Pewnie ma w domu całą szafę. <laughs>
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Rog nie może, bo ok i pok będą źli.
Chyba bracia.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.
I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Dobrze. Nie będę pytał, po co im te buty, nie chcę wiedzieć, bo będę lepiej spał dzięki temu.
Bywaj.
O mój Boże.
Jaskinia troli musi być gdzieś blisko.
Stawiam, że to jest to miejsce.
Bóg będzie zły i cię zabije.
Jak was ktoś...
No to znaleźliśmy resztę.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać.
<laughs> Znalazłoby się paru chętnych.
Geralt? No, kopelat!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie. Sama skóra i kości. No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Nie mam czasu na pertraktację z trollami. Odsuń się, Talar.
Rok! Przyjdź! Pomóż!
Może jakiś miecz?
Zrobi! Rok sobie buty zbierał. Teraz rok
Takie trzy trolle to trochę problem.
A nie mówiłem, że nie ciebie. 100 razy ci powtarzałem. Chuj i kurwa, nie żadna chuj.
Og zgnije i zabije. Ci! Kurwa! Og silny nasze pójdzie do
Dobra, wiejemy. Gdzieś tu na bok. Zaraz będzie po jabłkach. Od tyłu nie bardzo. Ale mnie pierdolną. Dobra, Natomiast na strzała.
Kurwa, ale Wajsel, zabierajmy się stąd. Tak po prawdzie to nie musiałeś ich zabijać.
Chciałeś ich wziąć na uczniów?
O kurwa, nawet mi nie mów. Chyba bym się pochlastał z takimi matołami. Ale matoły czy nie, byli sympatyczni.
Nie miałem czasu na ceregiele.
<laughs> Bo się poklaszczał. Ja, <laughs> no ale co za gra. Oj, naprawdę muszę powiedzieć. Mega. No gdzie ten cycuś jest? Chodź tu. Będziemy czekać i czekać.
Hmm?
Bywaj.
Ja kurwa jestem, a nie bywam.
Się nie będziemy... <laughs> To gość też się nie pieprzy, co? <laughs> Ta gra jest naprawdę boska. Pytanie, gdzie on chce iść, co? Już będziemy z nim pewnie pół godziny szli, no. Boż. Patrzę jeszcze na czas, jak wygląda. Jeszcze mamy mały zapas. Damy radę. <laughs> Jeżeli talar przyspieszył, gdzie jeszcze tak jak idzie. A on do wozu chciał przyjść.
Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roszowi, jak pięknie zajebałeś trole. Na mój gust zesrają się z wrażenia.
To co teraz zrobisz?
No jak to co? Wracam do Novigradu i razem z Dijkstrą i Roche'em wdrażamy w życie nasz genialny plan.
Jakieś szczegóły?
Stary, wybacz, ale nie mogę. Wiesz, kurwa, gdyby to zależało tylko ode mnie, wszystko bym ci wyśpiewał. Jak komuś ufać, to tylko tobie. Ale nie działam sam, więc nie mogę sam decydować. I trzymam gębę na kłódkę.
Jasne, rozumiem.
Po co mu przy tym okularze to dyndadełko, co?
Bywaj i powodzenia.
Ja nie bywam.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę. Nadstawiaj uszu, niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
Hehehe, bez obaw, potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
A no bywaj. Już? Szału nie ma, dupy nie urwało. Przyznam szczerze. Czekajcie. Ja myślałem, że będzie to jakaś zakrojona akcja, że będziemy gościa musieli zajść, chlasnąć go gdzieś, zrobić mu kuku. A tu to co? Kupa. Nic. Chłopaki zrobią to sami. Jestem wręcz, powiedziałbym... Aha, to tego tam trzeba byłoby... Dobra, to, plus tego jeszcze też tam gościa mógłbym zrobić a propos... Dobra. Tak sobie myślę, że co? Pójdziemy chyba teraz z głównymi misjami, co? Bo poboczne zadania to już tutaj mamy wszystkie, chyba te najważniejsze porobione. O, to miecze i pierogi, udaje się do spotkania z dostawcą Hattoriego. Też to trzeba będzie zrobić, tym bardziej, że już poziom pozwala na zabawę. Tu ochotnik, rozejrzyj się po okolicy. Coś średnio mi się chce, chyba tu wróg publiczny, Filippa też nie będziemy tego na razie robić. Pociśniemy z głównym tym Pasiflorze, to też mnie interesuje. Wściekłe pięści. O właśnie, tutaj jeszcze z Rochem też nie zrobione. Ale czy ja muszę z Rochem pogadać? O, to jest najważniejsze pytanie. What? Nie to. No, z Rochem też. Z Zoltanem tam mamy dla niego zrobienie misji chyba z tym, co nie? Bezpośrednio z kartami, ale w Gwinta nie gram, więc...
Mhm. Tu już dodatki nam wchodzą. Czy my tego Rocha będziemy robić? Tu. Wiecie co, daruję sobie tego Rocha. To jest 12 poziom, to jest 11 poziomów temu. Mhm. Tak. Mamy tu ogarnięte, poczekamy na rozwój wydarzeń tak naprawdę, więc nie będziemy się tam w tamto zagłębiać. Moi mili, z uwagi na fakt, że zakończyliśmy kolejny wątek poboczny, to teraz właśnie zrobimy to z Novigradu, czyli Rocha, Dijkstra i Zoltana. Spotkamy się z nimi, pogadamy. W następnym więc odcinku pociągniemy główną fabułę tego naszego całego zamieszania. A więc zagadamy z nimi, potem z resztą ekipy i pojedziemy do bezpośredniego kontaktu z Dzikim Gonem. Na razie dziękuję Wam serdecznie za wspólnie spędzoną oczywiście chwilę. Serdecznie zapraszam Was na kolejne filmy na kanale, bo na pewno takie będą. Zresztą cały czas coś się dzieje. Trzymajcie się ciepło, cześć. Żegnam się z Wami gorąco.